Hej, tu Aitra. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w trzecim odcinku Wakacji Marzeń. Dzisiaj zajmiemy się dżemem oraz kawiarnią. Potrzeba w dżem jest już odblokowana, jednak w ogóle tego dżemu nie mam i za chwilę zajmiemy się jego produkcją. Kawiarnia zostanie odblokowana, kiedy będę miała 550 turystów i w międzyczasie odblokuje się potrzeba w muzeum. Muzeum to będzie dosyć prosta sprawa, bo muzeum jest tu bardzo blisko. Co najwyżej będę musiała dostawić jakiś przystanek i sprawa będzie zamknięta. Trochę więcej zabawy będzie z kawiarnią, ale póki co ona jest zablokowana. Najpierw dżem. Dżemy są produkowane w sadach. Jak widzicie, sad to jest taki budynek, wokół którego musi być troszeczkę wolnej przestrzeni, aby mogły zostać tam posadzone drzewa. No i w tym momencie w takim budynku będzie produkowany dżem. Jednak ja nie chcę dżemu produkować na Crown. Ja mam tutaj taką malutką wysepkę. Na niej mam trochę siły roboczej, którą zamierzam w tym celu wykorzystać. Więc postawię tyle sadów, ile mi starczy tutaj siły roboczej. W tym momencie są sadzone drzewka, drzewa owocowe, więc poczekamy chwilę. W międzyczasie warto zwrócić uwagę, że mamy tutaj sad. W tym momencie jest ustawiony na produkcję dżemu, a pod spodem macie słowo multifabryka. Co to oznacza? Oznacza to tyle, że taki sad może produkować więcej niż jeden produkt, a to, który jest produkowany, zależy od tego, jaki produkt macie ustawiony w katalogu. Jak pójdziemy do katalogu, to widzimy, że mogą być produkowane trzy rzeczy. Dżem, drewno wiśni albo żywica. W tym momencie mamy wybrany dżem. Jak przejdziemy sobie tutaj, to zobaczymy. Gęsty i kolorowy dżem powstał z wymieszanych wielu różnych owoców, między innymi wiśni. Doskonały dodatek do śniadania. I w tym momencie jest to oznaczone jako bieżąca uprawa. Drewno wiśni, tutaj widzimy warunek odblokowania, wieżowiec inwestorów poziom trzeci. Przejdziemy na następną kartkę, to mamy żywica, warunek odblokowania, wieżowiec inwestorów poziom trzeci. Na chwilę obecną nie mam żadnych wieżowców, więc te dwie rzeczy póki co będą u mnie zablokowane i w sadzie mogę produkować na tą chwilę jedynie dżem. Ale to mi w zupełności wystarczy, bo to jest to, co jest potrzebne teraz moim turystom.
Widzimy, że w miarę postępu sadzenia pojawiają się takie różowe drzewka owocowe. Kiedy sadzenie zostanie ukończone, wówczas ruszy produkcja drzemu. Poczekajmy jeszcze chwilę i zobaczymy, jak ten dżem będzie się produkował. I widzimy, produkcja drzemu ruszyła. Tak, tutaj też już się produkuje, tutaj też. A tutaj pierwszy dżem właśnie jedzie do magazynu. Rozładunek. I w tym momencie w magazynie mam już dżem. Oczywiście ja ten produkt potrzebuję na Crown, tam gdzie mam turystów, więc muszę sobie ustawić teraz szlak handlowy, żeby wyprodukowany tutaj dżem przewieźć na Crown. Więc idziemy po jakiś stateczek i ustalamy szlak handlowy. On będzie w grupie turyści. Przewozimy dżem pomiędzy tą wysepką a tą. Sądzę, że jedno miejsce na statku w zupełności na to wystarczy. I musimy poczekać, aż ten statek wróci i przywiezie nam pierwszy dżem na Crown. Statek dopłynął. Teraz dżem powinien zostać załadowany. Pięknie, 21 sztuk już się zdążyło wyprodukować. No i teraz oczekujemy tego statku na Crown. Widzimy, statek już jest prawie na miejscu. Dżem jest właśnie rozładowywany. To, co mnie zaskoczyło w produkcji dżemu, to to, że tak naprawdę wystarczy tylko sad owocowy. Spodziewałabym się na przykład też szkła. Także wymagany byłby sad plus szkło, żeby można było stworzyć, nie wiem, słoiki czy cokolwiek do nich, ale nie, tutaj w zupełności wystarczy tylko sad owocowy. No i teraz jak już ten dżem jest, no to powinniśmy zauważyć, że ta potrzeba się właśnie zaspokaja. Przez to, że ta potrzeba zostaje właśnie zaspokajana, ilość turystów w moim mieście wzrasta. Widzimy, że mam już ich 537, 540, więc jeszcze troszeczkę i kawiarnia zostanie odblokowana. Ale w międzyczasie powinno być muzeum. I widzicie, pomimo tego, że muzeum jest tutaj bardzo blisko, to ono nie jest w zasięgu przystanku. Więc aby ta potrzeba została zaspokojona, to ja muszę postawić przystanek, który obejmie muzeum. Ten przystanek akurat złapał muzeum i od razu ogród botaniczny. I widzimy, że obie rzeczy zostały od razu zaspokojone. Zarówno muzeum, jak i ogród botaniczny. Więc pięknie.
Teraz już tylko czekamy na odblokowanie kawiarni. Kawiarnia również jest. Kawiarnia jest bardzo podobna do restauracji, z tą różnicą, że tutaj są produkowane inne rzeczy. Więc budujemy kawiarnię. Podobnie jak restauracja, musi być ona w zasięgu przystanku. I podobnie jak restauracja, ma ona wpływ na okolicznych mieszkańców. Czyli w tym czarnym dużym okręgu wszyscy mieszkańcy, którzy się tutaj znajdują, uzyskają bonusy wynikające z towaru, jaki będzie w tej kawiarni produkowany czy przygotowywany. Te zielone drogi pokazują zasięg, którego restauracja może pozyskiwać zasoby do produkcji przepisów, jakie wybierzemy. No i teraz pora na wybór przepisu. Przechodzimy do książki z przepisami i tak naprawdę na chwilę obecną mam tylko jeden przepis dostępny, jest to pączek. Podobnie jak w restauracji, pozostałe przepisy będą możliwe do odblokowania. Możemy zerknąć, jakie są ich warunki odblokowania nawet. Ale najpierw idziemy do tego pączka. I teraz zobaczcie, żeby wyprodukować pączek, potrzebuję łój, potrzebuję mąkę i potrzebuję dżem. Super, bo wszystkie produkty mam dostępne. I teraz, jeśli to postawię gdzieś, gdzie mam jakichś mieszkańców, to zobaczcie, że wpływ jest taki. Minus 10% zapotrzebowania na kawę, czy zredukowane zapotrzebowanie na kawę, minus 5% do czekolady i minus 25% do alkoholu. Szczególnie ciekawa jest ta kawa, bo jeśli macie bardzo dużo inżynierów, no to doskonale wiecie, że oni potrzebują naprawdę ogromne ilości kawy. A dzięki takiej kawiarni już widzicie, że ta potrzeba może być zredukowana o 10%, więc bardzo fajnie. Dodatkowo plus 3 do zadowolenia. Na chwilę obecną zostawię sobie tą restaurację tylko tutaj przy hotelach.
Fresh flavors. Delightful.
I super. No i teraz czekamy, aż ten wózik dojedzie do magazynu, załaduje potrzebne towary, wróci i wtedy nasz pączek będzie produkowany. A w międzyczasie zerknijmy sobie, jakie są warunki odblokowania pozostałych przepisów. Ekler. Przejdź dalej w zadaniach fabularnych turystki, by odblokować. Tak, czyli tutaj turystką po prostu odblokujemy kolejne przepisy, ten przepis. Biszkopt. Przejdź dalej w zadaniach fabularnych, więc widzimy, że to też jest uzależnione od fabuły. Potem mamy tatar z dziczyzny. Zbuduj dodatkową pocztę w Arktyce, a być może otrzymasz przesyłkę przyniesioną na skrzydłach północnego wiatru. Arktykę mam jeszcze nierozwiniętą, wobec tego póki co Ten przepis będzie u mnie zablokowany. I ostatni przepis, bananowa niespodzianka. Dodaj co najmniej tonę bananów do jednego z magazynów NBS-ie, a otworzysz drzwi do świata pełnego niespodzianek. Ten warunek jest łatwy do spełnienia, później się nim zajmę. Jednak zobaczmy jeszcze najpierw, jakie są wpływy. Tutaj zobaczcie, zadowolenie plus 2, zredukowane potrzeby na kawę, czekoladę i szampan. Wracamy tutaj. Zobaczcie, kawa, szampan i piwo.
Donuts are all about the filling.
Tutaj mamy z kolei szampan, chleb i kawa.
Other pastries.
Czyli wniosek jest prosty. Jakiegokolwiek przepisu byście w tej kawiarni nie użyli, to zawsze będzie zredukowana potrzeba na kawę. Zobaczmy, jaka najwyższa. Minus 10, minus 15, minus 15, minus 15 i minus 10. Czyli najwięcej może być minus 15 na biszkopcie albo na tatarze. Powinniśmy teraz widzieć, że już się pączek produkuje i zobaczymy, że potrzeba w kawiarni została zaspokojona. I teraz spróbujmy spełnić ten warunek odblokowania z tymi bananami. Przeczytajmy sobie jeszcze raz, o co chodziło. Dodaj co najmniej tonę bananów do jednego z magazynów NBS-ie, a otworzysz drzwi do świata pełnego niespodzianek. Czyli ja muszę wziąć banany z Nowego Świata i dostarczyć je do NBS. No to idziemy do Nowego Świata.
Cruise ship should still be around.
Turystka domaga się od ciebie, by zabrać ją na rejs. Ja to przyjmę, ale tym się zajmę za chwilkę.
Bronzed,
Najpierw znajdźmy tutaj jakiś wolny statek.
finally
Może być ten. Są tu jakieś banany.
culinary
Tu akurat jakichś specjalistów przewożę, więc ich zrzućmy.
but on cafes.
Weźmy sobie, nie wiem, 100 bananów, wszystko jedno ile.
Shall we?
I
You'll see the pastries are
nie wiem, co tam za statek stoi, więc na razie nie zaakceptuję.
yourself.
I wyślimy to do NBS-y, na jakąkolwiek wyspę, nie ma to znaczenia. Teraz zobaczmy, jaki tu statek jest. Podpłyńmy do Great Eastern i zabierzemy turystkę na ten rejs, którego się tak domaga.
Shall we? You'll see the pastries.
Tak, teraz już możemy. I mam zabrać turystkę tutaj na liniowiec, więc musimy poczekać, aż Great Eastern tutaj dopłynie. Widzimy, że dogoniliśmy ten statek, ale obawiam się, że musimy poczekać, aż ten statek gdzieś tam dopłynie i się zatrzyma. Więc na razie będziemy po prostu płynąć za nim. Turystka pyta się, czy możemy ją zabrać na pokład statku wycieczkowego.
Well, anyway, long.
Proszę cię bardzo.
Do help yourself.
I prosi nas, abyśmy na nią zaczekali, więc czekamy.
I am especially sorry To say Chef was no longer there.
Turystka zdobyła książkę z przepisami szefa kuchni.
Captain light reading on
Cieszymy się niezmiernie. I chce, żebyśmy ją zabrali z powrotem.
This is nothing short of a
I musimy ją zabrać z powrotem tutaj.
Found.
Dopłynęliśmy i turystka chce wrócić do hotelu.
Still be happy to oblige.
I dostaliśmy w nagrodę książkę 50 odcieni sosu.
Those two recipes would certainly be a great addition to your menu.
I teraz turystka chciałaby przejrzeć składniki, więc przechodzimy do podejmij decyzję.
All right, take another wine with me.
Wszystkie wypieki wymagają dużej ilości mąki, ale do wyrobu słoniowych palmierów potrzeba też trochę piżmowej słodyczy. Czy masz może gałkę muszkatołową lub coś w tym rodzaju? Słodki rum uderzający do głowy załatwiłby sprawę. Cynamon mógłby chyba dobrze zastąpić gałkę. Trochę niezmielonych ziaren, które dałyby teksturę i coś do gryzienia. A spróbujmy z tymi ziarnami. Ziarna? Ciekawe uczucie w ustach, zgoda, ale zupełnie niesłodkie. Turystka patrzy na stojący pomiędzy wami kieliszek wina. To musi być coś z przyprawami, prawie jak grzane wino z dalekiej północy. Oczywiście, cynamon, dodaję do przepisu. Dobrze, to teraz eklery, moje ulubione. Mąka, oczywiście i... A niech to! Krople wody unoszące się w powietrzu przemoczyły resztę strony, atrament się rozmył i nic nie można odczytać. Być może czytanie tego na pokładzie nie było najlepszym pomysłem. Daj mi popatrzeć, może oczyma wyobraźni uda mi się coś wymyślić i dojdziemy do tego, czego brakuje. Tak, mam. Ekler z lekkiego i delikatnego ciasta, z którego przy jedzeniu wylewa się gęste i ciemne nadzienie czekoladowe. I ta słodycz. Tego właśnie brakuje. Masz jakiś pomysł? Naprawdę uważam, że należy dodać rumu. Chyba cukru, nie? A może kawy? Pasowałaby do czekolady? A spróbujmy z kawą. Pomysłowe, ale czy nie nazbyt gorzkie? Chyba że... Ależ tak, naturalnie, cukier. Wpisujemy do przepisu. I tym sposobem odblokowały nam się dwa przepisy. Na ekler i na biszkopt.
Menu as I've
Tak, turystka nas teraz o tym informuje. Więc w naszej kawiarni, jak pójdziemy do książki z przepisami, to zobaczymy, że oba przepisy są już dostępne. I teraz zobaczcie, tutaj jest potrzebna mąka, czekolada oraz cukier, a w tym drugim przepisie jest potrzebny cynamon.
People celebrate your
Póki co jest jeszcze zablokowany, widzimy warunek odblokowania 850 turystów albo wieżowiec inwestorów poziom drugi. Potem mamy mąkę i łój.
Więc tak naprawdę jedynie byłabym w stanie zrobić jeszcze ekler, tylko że w moim wypadku będzie problem z cukrem. Pokażę Wam, o co chodzi. Ja w ogóle nie produkuję cukru. Na wyspie, na której produkuję czekoladę, mam specjalistę, już Wam go pokazuję, który zamiast cukru używa ziaren kawy. Wobec tego ja w ogóle nie produkuję cukru. Czekolada jest robiona z ziaren kawy i kakao. Więc jeśli chciałabym dostarczyć cukier tam, to musiałabym sobie go najpierw wyprodukować. Zaraz to zrobię, to jest akurat żaden problem, ale wpłynął mi statek do Enbesy z tymi bananami. Rozładujmy te banany i zobaczmy, czy ten przepis się odblokuje. Turystka jest zachwycona kreatywnością i wobec tego został odblokowany przepis na bananową niespodziankę. Czyli widzicie, że rzeczywiście wystarczyło zrzucić te banany tam i od razu to zadziałało. I teraz zobaczmy, aby wyprodukować tą bananową niespodziankę, potrzebne są banany, potrzebne jest kozie mleko i cynamon. Cynamonu jeszcze nie mam, więc to póki co również zostaje poza moim zasięgiem, więc tak naprawdę skupię się teraz na tym, aby wyprodukować cukier, chyba że można go pozyskać w dokach. Zobaczmy, czy w dokach cukier jest dostępny. Nie, nie widzę. Zatem ja go szybko wyprodukuję, przerzucę go tutaj i sobie wykorzystamy ten drugi przepis również. Widzimy, że już trochę cukru mi się wyprodukowało, więc ja już od razu ustalę szlak handlowy, niech ten cukier przewozi.
We had to get
Jeśli będzie potrzeba, będę go produkować więcej, ale na start powinno w zupełności wystarczyć. I pomyślmy, gdzie wybudujemy kawiarnię. Jeśli chciałabym wykorzystać ten drugi przepis, czyli w kawiarni teraz, chciałabym wykorzystać ten przepis, który mogę, czyli ten, to widzimy, że mamy zredukowane zapotrzebowanie na czekoladę, kawę i kiełbasy. No i teraz tak, kiełbasa, no to to są robotnicy albo rzemieślnicy. Kawa, no to mamy inwestorów albo inżynierów. No i czekolada inwestorzy. Czyli dobrze byłoby mieć to gdzieś, gdzie zahaczy głównie o inwestorów i inżynierów, więc pomyślmy nad tą kawiarnią. Zostawmy to tutaj.
Teraz wybiorę ten przepis na ten ekler. Oczywiście i znowu jest ta kwestia, że w zasięgu tej zielonej drogi ja muszę mieć gdzieś magazyn, więc postawmy, bo tutaj żadnego nie mam. To zbudujmy magazyn. Może być tutaj. Niech będzie akurat blisko. Super. No i muszę poczekać, aż dowiozą ten cukier i wtedy powinnam zobaczyć, jak produkuje się też ekler i jak zmienia się wpływ na mieszkańców, którzy znajdują się właśnie w tym czarnym okręgu. Ok, cukier powinien być teraz rozładowany i zaraz powinnam widzieć, jak będzie załadunek tego cukru. O, widzimy, pierwszy cukier jest zabrany do kawiarni i ruszyła produkcja eklerów. I w tym momencie zobaczcie, że te budynki, które są objęte działaniem tej kawiarni, zmieniły kolor. Jak kliknę na ten budynek, no to wtedy widzę, że ekler na ten budynek działa. Tak samo tutaj. To, co jest ciekawe, to zobaczcie, że takie budynki nie wpływają na uczonych. Czyli pomimo tego, że jakieś budynki z uczonymi znajdują się w zasięgu kawiarni, to tutaj nie pojawił się ten ekler. Czyli kawiarnia nie wpływa na uczonych, ale na inwestorów tak, na inżynierów tak i widzimy, że mamy wtedy zredukowane te potrzeby. I bardzo pięknie. No to teraz zerknijmy, co dalej. Na chwilę obecną mam turystów 720. Żeby odblokowała mi się potrzeba w szampon, potrzebuję ich 850. Tutaj widzimy 1500, więc jeszcze daleko, więc 850 szampon. Tutaj z kolei biżuteria 750 i tutaj 900. I teraz tak, 750, tutaj 900 i tutaj 850. Z tych trzech hoteli nic więcej już nie wyciągnę. No bo wszystko, co mogę mieć w tym momencie zaspokojone, mam. I maksymalna liczba turystów w tym momencie w hotelu to jest 240. Stąd właśnie mam ich 720, bo mam 3 hotele. Więc jeśli będę chciała teraz odblokować kolejne potrzeby, no to będę musiała wybudować następny hotel.
Wówczas zaspokoją się te potrzeby, ilość turystów zostanie zwiększona i odblokują mi się kolejne rzeczy. Ale tym zajmiemy się już następnym razem. Jedyne, co Wam jeszcze na koniec mogę pokazać, to to, że jak przepis jest używany, to jest super. Jeśli jednak teraz w trakcie działania tej kawiarni ja będę chciała tutaj zmienić przepis, to wówczas ta potrzeba może na chwilę zniknąć. Ja na chwilkę zmienię na ten ekler i w danym czasie może być aktywny tylko jeden przepis. Tu mam taki duży znak, to jest przepis, który jest akurat użyty. Ten mały znak to jest ten przepis, na który chcę zmienić. Więc jak teraz zmienię ten przepis, widzicie, nic się nie produkuje i zobaczcie, że od razu tutaj zapotrzebowanie zostało zdjęte, tak? Zniknęło całkowicie. Więc żeby to zapotrzebowanie było, no to musicie pamiętać, że cały czas ta kawiarnia musi pracować. Tak samo restauracja. Akurat tutaj wrócę do przepisu z pączkiem, żeby mieć różne przepisy w różnych kawiarniach. Ale znowu zmieniłam przepis, więc dopiero muszą być towary dostarczone, produkcja musi ruszyć i to zapotrzebowanie z powrotem tutaj wskoczy. Ze względu na to, że to zapotrzebowanie przestało być zaspokojone, to zobaczcie, że od razu maleje mi liczba turystów. Więc jeśli chcecie takie przepisy zmieniać, no to musicie się przygotować na to, albo po prostu mieć tutaj dwie kawiarnie i wtedy zmiana przepisów w jednej z nich nie będzie miała takiego wpływu, ponieważ będą towary dostępne z drugiej kawiarni. Ale jeśli macie jedną kawiarnię tak jak ja, więc każda zmiana przepisu będzie powodowała spadek tego zapotrzebowania. Kiedy produkcja ruszy z powrotem, no to to zapotrzebowanie się z powrotem zapełni i ci turyści z powrotem się wprowadzą. Jednak wiadomo, że jest w tym momencie taka chwila, w której no, ci turyści po prostu odeszli sobie. Widzimy, dżem, łój i mąka jest już wieziona. Za chwilkę produkcja ruszy. Tak, i patrzymy, potrzeba od razu się zaspokaja. Więc z tym się musicie liczyć. Ok, no to na dzisiaj to już jest wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeśli Wam się podobało, dajcie kciuka w górę, zasubskrybujcie mój kanał. Jeśli macie jakieś pytania, uwagi, komentarze, to zostawiajcie je proszę w komentarzu pod tym materiałem. A tak życzę Wam już miłego dnia, przyjemnej gry z Anno i do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć!